Witajcie kochani moi widzowie, kolejny Atu Radościa jak zawsze. W sobotę, dzisiaj jest sobota, dawno już tego yy, w serii nie było, ponieważ nie miałem czasu, jak sami wiecie, pisałem Atu Radości pisemne i dzisiaj postanowiłem, jak zauważyłem, że jestem w domu, nie jestem w pracy, ponieważ mam dwadzieścia, czterdzieści osiem godzin wolne, jak wiecie, i postanowiłem, dzisiaj będzie szczególny ten film, ponieważ, jak wiecie, Dominika robiła również z przyjaciółkami filmy. Jak serdecznie zapraszam na jej kanał Dominika Bieska. I dlatego postanowiłem dzisiaj również taki z, e, z, zrobić filmik na kanale Łukasz i Dominika, ponieważ odwiedził mój kolega z pracy, jak znacie, poznacie, e, Przemek. I opowie swoje życie, jak i co i jak, w skrócie, jak się poznaliśmy, co coś takiego i za chwilę. Witam cię, to jest mój kolega z pracy, Przemek. Wiecie, gdzie ja pracuję, ja z nim też również pracujemy na jednej zmianie, powiedzmy, no jednej zmianie.
Na jednym zmianie, no.
No i serdecznie zapraszam, przedstaw się.
Dobry wieczór, cześć, witam wszystkich. Z tej strony Przemysław, tu mój najlepszy ziomal.
Siema.
Pracujemy razem. Od dokładnych... Łukasz pracuje dokładnie pięć lat, jo, jo, sześć lat prawie, jo pięć.
Pięć lat, sześć prawie.
Bardzo nam się przyjemnie współpracuje. Postanowił mnie zaprosić. Oglądamy w tym momencie aktualnie mecz.
Pokażę wam, jak będzie widać. Dobra.
Oglądamy mecz, właśnie teraz jedliśmy obiad, kolację. Po czym piwkujemy.
I tak będziemy siedzieć do rana, do niedzieli. No, może trzeci pójdziemy. No. I tyle, nie? Miłego i tak spędzamy e, kolejny soboty, męski wieczór w domu.
Męski wieczór w domu.
I może kiedyś nagram wam na was film u niego w domu na chatce i jak zaprosi.
Oczywiście, że zaproszę, odwdzięczę się za to, co dzisiaj zrobiłem.
I ten. I może też również zagram, nagramy na materiał i tyle chcieliśmy e, powiedzieć. Życzę miłego wieczoru. Trzymajcie się. Aha, jeszcze będzie e, krótki, e, piętnastominutowy taki, jak zawsze ja robię.
E, taki skróty filmów, co robiłem w weekend i tyle. Serdecznie zapraszam. Trzymcie, dzięki za, e, za wy, wystąpienie na moim kanale Łukasz i Dominika.
Zapraszam również.
E, jak wiecie, że ja prowadzę, to, to jest też również Dominiki, powiedzmy. I czym się dzięki. I do zobaczenia.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Może jeszcze nagramy razem jakiś materiał. Czym się. Dobra. Teraz ja się do...